Dzień dobry. A co to za nowe zbiorniki? A to są stawy, o których pisał mi jeden z widzów i mówił, żebym tu przyjechał, bo ponoć można się pobawić z okoniami. No to jestem. Pogoda bardzo fajna. Zero wiatru praktycznie, także udało się dzisiaj znowu z pogodą. Może nie jest słonecznie, ale też nie ma co narzekać, bo akurat brak słońca mi jakoś nie przeszkadza, a wiatr już by mi przeszkadzał. Casting jest ze mną dzisiaj nie bez powodu. Zabrałem go, bo przyszedł mi nowy multiplikator. Także no nie wytrzymałbym, gdybym nie sprawdził, jak się rzuca, jak pracuje. Pierwsze wrażenia są naprawdę bardzo fajne. Multik bardzo płynnie pracuje. Także mam nadzieję, że będzie naprawdę spoko. Zacznę sobie, tutaj jest mniejszy staw. Zacznę sobie od tego mniejszego stawu. No jestem tutaj pierwszy raz, to też za bardzo nie wiem, gdzie mam iść. Dlatego pierwszy mały stawik. Klasycznie od tanty zaczynamy. Czeburaszki, jak już możliwe, że widzieliście w jednym z filmów, też mam malowane. I też jest w kolorze czerwonym czeburaszka. I zobaczymy. Pierwszy rzut. Póki co mam na maksa hamulec, żeby zobaczyć w ogóle, jak się tym rzuca. Generalnie w tym multiplikatorze są jakby dwie możliwości ustawienia hamulca. Jedna to jest wysunięcie takiego, nie wiem jak to nazwać, taki krążek jest na szpuli, a drugi to jest właśnie ustawienie magnesów samych. No ale praca multiplikatora bardzo płynna. Nic nie czuć, żadnego ząbkowania, nic. Że naprawdę jest super, jeżeli chodzi o zwijanie. Ten staw, z tego co patrzyłem na mapach batymetrycznych, on jest dość płytki. Tam jest ze 2 metry. Ten drugi staw, bo są tutaj dwa stawy. W najgłębszym miejscu ma chyba 4 metry albo więcej nawet, także sobie tam przejdę później. No ale to pierwsze rzuty na tym małym. Nie no, czuć na tym multiplikatorze, że to jest inny przedział cenowy.
Na multiplikator nawinąłem sobie taką niestandardową dla mnie plecionkę. To jest multicolor plecioneczka. Plecionka o średnicy 0,06 od Daiwy. Nie zamawiałem z AliExpress, bo chciałem coś lepszego po prostu kupić. I też drugim powodem jest to, że nie za bardzo miałem czas, żeby czekać na plecionkę z AliExpress. Dlatego zamówiłem sobie 150-metrową plecionkę w Polsce z Daiwy. To jest 8-splotowa plecionka. Wybór padł na Daiwę, nie bez powodu. Już na jednym kołowrotku mam Daiwę. O, teraz kijowy rzut z mojej strony. Już mam Daiwę jedną i jestem z niej bardzo zadowolony, dlatego no nie mogło być inaczej. No, za bardzo chyba poluzowałem hamulec. To znaczy też zły rzut był bardzo, taki mocno szarpnięty. I dlatego tak się mogło stać. No, jeżeli chodzi o ilość plecionki, to nawinąłem około 50 metrów. Czyli jedna taka szpula 150-metrowa powinna starczyć mi na 3 razy na taki multiplikator. Nie ma potrzeby nawijania większej ilości plecionki, bo i tak się tak daleko nie rzuci. Nie wiadomo, czy tutaj kolor czerwony się będzie w ogóle sprawdzał. Jak na razie żadnego wyjścia ryby do przynęty gdzieś przy brzegu. Żadnego puknięcia, żadnego kontaktu. Także no, zobaczymy. Jestem dopiero tutaj chwilę, także nie ma co się przejmować póki co. Pójdę sobie teraz w głębsze miejsce. Tak, dobrze mówię? Tak. Tam jest najgłębiej, w tamtym miejscu. Na razie przynęty nie zmieniam, bo wydaje mi się, że nie ma sensu. Wątpię, żeby to też była kwestia przynęty, żeby nawet jakiś malutki okonek nie wziął. Jeżeli chodzi o multiplikator, to jest to Haibo Arise Air. Według opisu producenta jest to multiplikator, który powinien obsłużyć przynęty od 0,6 grama do 10 gram. Przełożenie 8,1 do 1 z tego co pamiętam. Także taki typowy, typowy multiplikator pod właśnie małe przynęty. Dlatego też założyłem go do tej wędki do 3,5 grama i on tutaj raczej na stałe zostanie.
A Histar Aurora R, multiplikator, który miałem wcześniej, poszedł z powrotem do wędki Hunding Magic L od 1,5 grama do 9 gram. Takie dwa zestawy sobie zrobiłem. No i tamta wędka będzie mi służyła do łowienia przynętami powyżej 3 gram powiedzmy, a tutaj będzie do 3, 3,5 gram. W ogóle gdyby się nic nie działo tutaj, to mam jakiś tam plan B, a nawet plan C, bo jestem niedaleko zaporówki, na której łowiłem już wcześniej. Jeden film z niej powstał, a też jestem dość blisko takiego stawu, na który też chciałem raz pojechać chociaż i zobaczyć po prostu, jak tam jest. Także no mam tutaj jakieś opcje jeszcze w pobliżu, jakby tutaj kompletnie się nic nie działo. No bo póki co tak średnio bym powiedział. O mniej więcej tutaj w odległości około 15 metrów ode mnie właśnie jest ten najgłębszy punkt. 4 metry. I on się ciągnie aż tam w tamtą stronę. Chociaż jeden okoń, żeby wiedzieć, że tutaj są jakieś ryby. To znaczy są na pewno, ale żeby mieć taką oznaki życia na tej wodzie. Dobra, zmieniam przynętę. Założę coś, co u mnie na zaporówce dość dobrze działało jakiś czas temu. To jest przynęta, taki chruścik. Przynęta od polskiego producenta. Savage Tide chyba, z tego co kojarzę. Już nie pamiętam dokładnie nazwy, w każdym razie no łowiłem na tą przynętę dość dużo i fajne okonie siadały, fajne pod ultralighta, zawsze to będę powtarzał. Chociaż mnie każdy okoń cieszy, nie ma u mnie czegoś takiego, że nie wiem, jestem niezadowolony, bo małe okonie biorę. Lubię łowić ryby i każda złowiona ryba sprawia mi przyjemność. Bez znaczenia jaki ma rozmiar. No wiadomo, jak ona ma tam, nie wiem, 5 cm czy 7, no to ani nie jest hol, ani nic, no ale tak czy inaczej jakby samo branie już jest satysfakcjonujące. Możecie napisać w komentarzach, co lubicie najbardziej w spinningu. Czy nie wiem, możliwość takiego aktywnego spędzenia czasu, czy może jeżeli chodzi o samo wędkowanie, to czy moment brania jest taki najbardziej satysfakcjonujący, czy hol ryby. Ja lubię moment brania ryby, gdzie jest to uderzenie takie w przynętę. To chyba mi sprawia Największą przyjemność. No hol, jak jest trochę większa ryba na ultralajcie, to też jest fajny. Ale mimo wszystko chyba właśnie ten moment, to uderzenie ryby, jeszcze jak jest agresywne, jak jeszcze czasami potrafi pociągnąć tak, że z ręki nawet trochę potrafi wyrwać wędkę, a nawet niewielka ryba, stosunkowo niewielka ryba potrafi tak uderzyć. Jakiś malutki sandacz. Takie jest moje odczucie. Jestem ciekawy właśnie waszego zdania na ten temat. Także jak ktoś ma ochotę, może napisać w komentarzu, za co lubi spinning. Jak na razie to zero śladów życia na tej wodzie, póki co. I to już nawet nie chodzi o drapieżnika, tylko ogólnie. Żadnego spławu, nic. Nie ma nic. Nie było brania. Wędkarz, który tutaj siedział, też już się zwinął, widzę. Nie ma nikogo tutaj, dosłownie. Poza mną. Jeszcze tutaj chwilę porzucam na tym małym stawie i się będę zwijał. Jadę dalej. Nie ma co tutaj marnować czasu. Nic, kompletnie nic się tutaj nie wydarzyło. Może jakieś tam miałem szturchnięcia, ale to wydaje mi się, że to bardziej było obcierka o plecionkę, a nie branie. Cisza, zero kontaktu z rybą, nie ma sensu. Nie ma sensu siedzieć, jadę gdzie indziej. Będę ratował ten dzień. Starał się przynajmniej. Także do zobaczenia na kolejnym zbiorniku. Jestem na kolejnym stawie Polskiego Związku Wędkarskiego. Jeden wędkarz próbuje coś tam na spinning, ale mówił, że jedyne co złapał to za bok leszczyka. Tutaj są kapelusze i mówił, że tutaj te okonie mogą gdzieś stać. Także zaczniemy sobie od tego miejsca. Staw jest nieduży, także i tak go obejdę dookoła. Ale już zacznę z tego miejsca. Zresztą tu jest bardzo dużo tych kapeluszy. Nie wiem, czy ja tutaj rzucę tak, żeby nie zaczepiać. Bardzo płytko. No tutaj też się nic nie dzieje póki co. Kilkanaście rzutów. Zmieniłem przynętę na mniejszą tantę, bo miałem założoną tą 49 mm. Ale nie wiem, no.
No i co, chciałem wam nagrać coś nowego w innych miejscach, a tu wychodzi tylko, że w innych miejscach to ja sobie mogę nagrać jak gadam. Niestety tak u mnie jest, że dużo zbiorników, które są w moim okręgu, no to są bardzo słabe zbiorniki, w których jest bardzo mała szansa złowienia czegokolwiek. I tak wygląda to łowienie. Chodzisz, rzucasz, nic nie bierze. Nie ma sensu. Nie ma sensu tutaj siedzieć. Zero życia tutaj na tej wodzie tak samo. Także cisnę na zaporówkę. Zobaczę, czy to jest kwestia dnia, czy to jest kwestia tych zbiorników. No i jestem. Wygląda na to, że wszystkie drogi prowadzą na ten zbiornik. Chciałem, starałem się dla Was złowić coś gdzie indziej, a wyszło jak wyszło. Teraz trzeba spróbować tutaj coś złowić, bo to też nie jest powiedziane, że ja tutaj coś złowię. No, ostatnio była gdzieś tutaj woda mniej więcej, a teraz to jest znowu kilka metrów w dół. Zmieniamy tantę na czerwoną i na większą. Popróbujemy coś na tą większą tantę. 5-centymetrową. Dobra, rzucamy. Nie wierzę w to. Patrzcie na to. <laughs> Moja tanta, nie? <laughs> Moja tancioszka. <laughs> Stałem koło niej i jej nie widziałem. Teraz dopiero ją przyuważyłem. Nieźle. Jakaś honorowa ryba by się chociaż przydała, nie? No i zrywka pierwsza. Ale dzisiaj kaprawy dzień jest, masakra. Nie poddaję się. Walczę do końca. Ostatnie dzisiaj miejsce, z którym nie wiążę jakiejś nadziei. Ale jak się nie rzuca i nie próbuje, to się nic nie złowi. A jak się próbuje, to też można nic nie złowić. Ale zawsze jest szansa, że się złowi. Także rzucamy i próbujemy. Dzisiaj ewidentnie chyba nie jest pogoda na ryby. Ani jednego kontaktu dzisiaj nie miałem z rybą. No tak źle chyba jeszcze nie miałem. Były już dni, które nie były zbyt udane, gdzie była, nie wiem, jakaś jedna mała ryba, dwie. Ale żeby w ogóle ani jednego brania nie było, no to chyba jeszcze tak nie miałem. Żeby całkowicie zjechać na zero. To jest czwarty zbiornik dzisiaj. I ani jednej ryby nie widziałem. Żeby ani jeden okoń, kurde, nie uderzył. To jest normalnie tragedia. Tragedia. Poddaję się. Nie ma sensu. Po prostu dzisiaj ryby pozamykały pyski. Nie wiem, co się stało dzisiaj. Czy to pogoda, czy ciśnienie. Nie mam pojęcia.
Ciężki, strasznie ciężki dzień. Zapowiadał się nawet spoko, bo pogoda nie jest zła. Jakoś nie wiało też mocno. No takie zimowe, jesienne, późno jesienne warunki. Nie było zimno. Ale ryby dzisiaj kompletnie się odcięły. Nie wiem czemu. No ale nie mam na to wpływu niestety. Próbowałem wielu przynęt. Próbowałem różnego prowadzenia. Byłem w 4 różnych miejscach. Na 4 różnych zbiornikach. I nigdzie nic się nie działo. Dzisiaj porażka. Mam nadzieję, że w kolejnych dniach coś się ruszy i coś się uda połowić. Muszę się zastanowić, gdzie pojechać następnym razem. No i tyle. Jedyne co na plus, to przetestowałem sobie nowy multiplikator. No jeżeli film się podobał, zostawcie łapę, suba, komentarz dla zasięgów. I do następnego, mam nadzieję, bardziej rybnego filmu. Cześć!